Katarzyna, pielęgniarka zdeterminowana i niezłomna, od najmłodszych lat mierzyła się z wyzwaniami, które ukształtowały jej silną i niezależną osobowość. Dorastała w trudnym domu, gdzie miłość była odległym marzeniem. Jej ojciec, surowy i apodyktyczny, przekształcał rodzinne życie w ciągłą walkę, a matka, cicha i podporządkowana, nie była w stanie obronić ani siebie, ani córki przed codziennym chaosem. Dzieciństwo Katarzyny pełne było krzyków, trzaskających drzwi i dźwięku tłukących się talerzy. Salon, który powinien być miejscem wspólnych chwil, stawał się sceną niekończących się kłótni. Nawet zapach przypalonej kawy w kuchni wydawał się mieszać z goryczą wszechobecnego napięcia. W wieku szesnastu lat Katarzyna podjęła decyzję, która na zawsze odmieniła jej życie. Zmęczona próbami przekonania matki, by opuściła toksycznego ojca, spakowała kilka ubrań do plecaka i odeszła, zostawiając za sobą jedyne życie, jakie znała. Był to moment odwagi, ale i desperacji, przepełniony ulgą, lecz także poczuciem winy z powodu pozostawienia matki w tej trudnej sytuacji. Lata, które nastąpiły, były czasem ciężkiej pracy i wytrwałości. Katarzyna spała na kanapach znajomych, podejmowała dorywcze prace i pilnie się uczyła, aby zrealizować swoje marzenie o zostaniu pielęgniarką. Każda przeszkoda, którą pokonywała, była dowodem jej determinacji. Z czasem udało jej się zbudować stabilne i niezależne życie. Jej małe, ale przytulne mieszkanie było pełne roślin, o które troszczyła się z oddaniem, symbolizując wzrost i życie, które tak bardzo ceniła. W pracy Katarzyna cieszyła się szacunkiem za swoje umiejętności i zaangażowanie w opiekę nad pacjentami. Intensywna, ale satysfakcjonująca codzienność w szpitalu pozwalała jej skupić się na pomaganiu innym i unikać konfrontacji z bolesną przeszłością. Mimo zawodowych sukcesów Katarzyna trzymała swoje serce zamknięte na miłość. W jej doświadczeniu miłość była równoznaczna z bólem i rozczarowaniem. Wolała towarzystwo książek i swojej kotki Milo, uratowanej kocicy, która stała się jej wiernym towarzyszem podczas samotnych wieczorów. W deszczowe jesienne popołudnie Katarzyna otrzymała telefon, który wywrócił jej świat do góry nogami. Podczas przerwy w szpitalu zadzwonił do niej prawnik, informując o śmierci jej matki. Wiadomość uderzyła ją niczym ciężar w piersi, wywołując mieszankę smutku, ulgi i poczucia winy. Matka Katarzyny, która ostatnie lata spędziła w specjalistycznym ośrodku dla osób z chorobą Alzheimera, odeszła w spokoju. W kolejnych dniach Katarzyna tonęła w falach wspomnień i żalu.
Przypominała sobie nieudane próby nakłonienia matki do opuszczenia ojca, puste obietnice, że zmieni się, oraz zagubiony wzrok matki na początku choroby. Ojciec, wierny swojej egoistycznej naturze, opuścił żonę, gdy tylko pojawiły się pierwsze oznaki choroby, zostawiając Katarzynę samą z odpowiedzialnością za opiekę nad matką. Teraz, po śmierci matki, Katarzyna była zmuszona wrócić do domu swojego dzieciństwa, aby uregulować sprawy spadkowe. Sama myśl o powrocie do tego miejsca wywoływała w niej mdłości. Każde pomieszczenie w tym domu kryło bolesne wspomnienia, które wolała pozostawić głęboko ukryte. Pewnego ranka zaparkowała samochód przed starą rodzinną rezydencją. Gdy podeszła bliżej, usłyszała niespodziewane dźwięki dobiegające z domu, śmiech dzieci i radosne głosy. Był to wyraźny kontrast z ponurymi wspomnieniami, które to miejsce przywoływało. Zdezorientowana i zaniepokojona, nacisnęła dzwonek. Drzwi otworzyła młoda kobieta o pogodnym usposobieniu, ubrana w kolorowy fartuch. Czy mogę pomóc? Zapytała, uśmiechając się szeroko. Katarzyna, niepewnie, przedstawiła się i zapytała, co się tutaj dzieje. Kobieta uprzejmie wyjaśniła, że dom obecnie pełni funkcję przedszkola i zaprosiła ją do środka, by mógł porozmawiać z osobami odpowiedzialnymi za miejsce. Wnętrze domu było nie do poznania. Ściany, które kiedyś były milczącymi świadkami kłótni i łez, teraz zdobiły kolorowe rysunki i edukacyjne plakaty. Ciężka atmosfera przeszłości ustąpiła miejsca lekkości i ciepłu. Wciąż w szoku, Katarzyna zadzwoniła do prawnika zajmującego się testamentem matki. On również był zaskoczony i zapewnił, że nie ma żadnych zapisów dotyczących wynajmu ani przekazania nieruchomości. Sytuacja wydawała się co najmniej zagadkowa. Zdeterminowana, by dowiedzieć się prawdy, Katarzyna zaczęła rozmawiać z ludźmi pracującymi w przedszkolu. Wszyscy przedstawili się jako wolontariusze i wspomnieli o osobie o imieniu Denis, która była odpowiedzialna za projekt, lecz nie była obecna tego dnia. Sfrustrowana i zdezorientowana, Katarzyna postanowiła wrócić następnego dnia, by osobiście porozmawiać z Denisem i wyjaśnić sytuację. Wychodząc, nie mogła nie zauważyć, jak śmiech dzieci całkowicie zmienił energię tego miejsca. Po powrocie do swojego mieszkania spędziła noc, przewracając się z boku na bok. Bolesne wspomnienia z dzieciństwa mieszały się z obrazami szczęśliwych dzieci bawiących się w tym samym domu. To było tak, jakby dwa zupełnie różne światy współistniały w jej umyśle. Następnego ranka Katarzyna wróciła do domu, zdecydowana uzyskać odpowiedzi.
Na miejscu przywitał ją mężczyzna w średnim wieku z łagodnym uśmiechem i zmęczonym spojrzeniem. Dzień dobry, musisz być Katarzyną, powiedział, wyciągając rękę. Słyszałem, że byłaś tu wczoraj i mnie szukałaś. Katarzyna, starając się opanować irytację, wyjaśniła swoją sytuację. Ten dom należy do mojej rodziny. Nie rozumiem, jak możesz korzystać z tego miejsca bez zgody, powiedziała Katarzyna, patrząc prosto na Denisa. Denis wysłuchał jej spokojnie, po czym zaczął opowiadać historię projektu. Około półtora roku temu ten dom stał opuszczony i stawał się niebezpiecznym miejscem dla sąsiedztwa. Ludzie o złych zamiarach zaczęli go wykorzystywać do różnych nielegalnych działań. Wtedy ja i kilku przyjaciół z lokalnej społeczności postanowiliśmy działać, powiedział Denis. Następnie wyjaśnił, jak dzięki pomocy wolontariuszy przekształcili budynek w przedszkole, które wspierało rodziny z okolicy, zwłaszcza samotne matki potrzebujące bezpiecznego miejsca dla swoich dzieci, gdy musiały pracować. Rozmowę przerwał nagle płacz dziecka. Mała dziewczynka upadła i obtarła kolano. Katarzyna, działając odruchowo, poprosiła o apteczkę i zajęła się skaleczeniem z wprawą doświadczonej pielęgniarki. Denis, obserwując jej profesjonalizm i delikatność, uśmiechnął się, a następnie złożył niespodziewane zaproszenie. Jutro organizujemy tutaj uroczystość z okazji Dnia Matki. Może przyjdziesz i zobaczysz, jak działa nasz projekt, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję. Katarzyna zawahała się, ale coś w środku kazało jej przyjąć zaproszenie. Następnego dnia wróciła do domu swojego dzieciństwa i zobaczyła świat, którego istnienia nigdy wcześniej nie podejrzewała. W pomieszczeniach, które kiedyś były świadkami niekończących się kłótni, teraz odbywała się piękna uroczystość. Dzieci recytowały wiersze i śpiewały piosenki, a ich twarze promieniały radością. W kuchni, gdzie jej ojciec niegdyś tłukł talerze w napadach złości, unosił się teraz zapach świeżo upieczonych ciastek. Katarzyna obserwowała wszystko z mieszanką zdumienia i niedowierzania. Jak to miejsce, pełne bolesnych wspomnień, mogło teraz być źródłem takiej radości? Zaciekawiona, podeszła do Denisa. Co z tego masz, pracując tutaj? Zapytała z nutą sceptycyzmu. Denis uśmiechnął się. Finansowo nic z tego nie mam, Katarzyno. Jestem prawnikiem i mam inne źródło utrzymania. To, co robię tutaj, robię z miłości. Katarzyna parsknęła sarkastycznym śmiechem. Miłość. To nie istnieje. Na pewno coś z tego masz, skoro poświęcasz tyle czasu.
Denis spojrzał na nią ze zrozumieniem. Masz rację. Zyskuję coś, pracując tutaj. Przyjdź jutro, a ci pokażę. Może nawet podzielę się tym z tobą. Zaintrygowana, choć nadal sceptyczna, Katarzyna wróciła następnego dnia. Denis oprowadził ją po przedszkolu, przedstawiając dzieci w różnym wieku. W każdej sali prosił Katarzynę, by opowiedziała o swojej pracy jako pielęgniarka. Dzieci były zafascynowane, zasypywały ją pytaniami i wyrażały podziw. Na koniec mała dziewczynka objęła Katarzynę za nogi i powiedziała z uśmiechem. Ja też chcę być pielęgniarką, tak jak pani. Niespodziewany gest głęboko poruszył Katarzynę, budząc emocje, które przez długi czas pozostawały uśpione. W ciągu dnia Katarzyna coraz bardziej angażowała się w działalność przedszkola. Niemal niezauważenie zaczęła pomagać przy podawaniu posiłków, opowiadaniu bajek i śpiewaniu z dziećmi. Satysfakcja, którą czuła, była czymś, czego nie doświadczała od wielu lat. Pod koniec dnia, zmęczona, ale z uśmiechem na twarzy, została zaczepiona przez Denisa. Widzę, że odkryłaś, co daje mi praca jako wolontariusz tutaj, powiedział łagodnie. Poczujesz to, co ja miłość. W tym momencie Katarzyna zrozumiała. Czas spędzony w przedszkolu przyniósł jej coś, czego nie dałaby żadna suma pieniędzy: poczucie celu, więź z ludźmi, coś, o czym dawno zapomniała, że istnieje. W kolejnych dniach Katarzyna oddała się głębokiej refleksji. Doświadczenie w przedszkolu obudziło w niej coś fundamentalnego. Zaczęła kwestionować swoje przekonania o miłości i sensie życia. Po wielu rozważaniach podjęła decyzję, która zaskoczyła wszystkich, w tym także ją samą. Zdecydowała się nie tylko przekazać dom na rzecz przedszkola, formalizując jego działalność, ale także dołączyć do zespołu jako wolontariuszka w swoim wolnym czasie. W kolejnych tygodniach i miesiącach życie Katarzyny nabrało nowego wymiaru. Czas spędzony w przedszkolu stał się dla niej cennymi chwilami nauki i osobistego rozwoju. Każdy uśmiech dziecka, każdy wdzięczny uścisk rodzica przypominał jej o transformującej mocy miłości i współczucia. Jej spojrzenie na świat zaczęło się zmieniać. W pracy w szpitalu jej empatia wobec pacjentów pogłębiła się. Jej efektywność jako pielęgniarki została wzbogacona o głębsze zrozumienie ludzkiego cierpienia i potrzebę troski emocjonalnej. Pewnego dnia, pomagając dziecku ułożyć puzzle w przedszkolu, Katarzyna doznała olśnienia. Zrozumiała, że tak jak ten dom przeszedł przemianę, ona również się zmieniała.
Jej serce, które przez lata było zamknięte na miłość, zaczęło się otwierać powoli, jak kwiat po długiej zimie. Denis, który stał się jej bliskim przyjacielem i powiernikiem, zauważył tę zmianę. Wydajesz się inna, skomentował pewnego dnia, gdy oboje obserwowali bawiące się dzieci w odnowionym ogrodzie. Katarzyna uśmiechnęła się gest, który teraz przychodził jej z łatwością. Myślę, że w końcu zrozumiałam, co moja mama próbowała mi powiedzieć o miłości, odpowiedziała. To nie coś, co się otrzymuje, ale coś, co daje się z własnej woli. Z biegiem miesięcy przedszkole rozkwitło, podobnie jak serce Katarzyny. Projekt rozwinął się, obejmując więcej rodzin i stając się wzorem dla innych inicjatyw w regionie. Dzięki swojemu doświadczeniu zawodowemu Katarzyna pomogła wprowadzić programy edukacji zdrowotnej dla dzieci i ich rodziców. W słoneczne popołudnie, gdy Katarzyna czytała bajkę grupie dzieci w pokoju, który kiedyś był jej sypialnią, poczuła głęboki spokój. Ściany, które kiedyś były świadkami krzyków i płaczu, teraz rozbrzmiewały śmiechem i radością. Dom, który kiedyś symbolizował ból i cierpienie, stał się latarnią nadziei i miłości dla całej społeczności. W trakcie tego procesu Katarzyna również się zmieniła. Kiedyś wątpiła w istnienie prawdziwej miłości, teraz widziała ją codziennie w drobnych aktach życzliwości i troski.